Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj jestem w Ciechocinku, w mieście, które słynie z produkcji soli, a ja będę szukał gęsinowych inspiracji w tutejszej warzelni. Trudno sobie wyobrazić kuchnię bez soli. Gęsina uwielbia solankowe kąpiele, myślę, że bardziej niż tutejsi kuracjusze. A im dłużej mięso leży w solance, tym jest bardziej kruche. Dzisiaj tężnie solankowe kojarzą się ze swoją funkcją leczniczą. Przyjeżdżamy do Ciechocinka po to, aby wdychać jod. Trzeba pamiętać, że ta funkcja lecznicza jest skutkiem ubocznym złożonego procesu technologicznego, a jego głównym celem jest pozyskiwanie soli. Za moimi plecami widzicie wystawę Muzeum Warzelni Soli. Tężnie służyły temu, aby stężenie soli w solance było większe. Później ta bardziej stężona solanka musiała być warzona, aby odparowała. I tak wyprodukowana sól mogła trafić do kuchni. I właściwie cały czas trafia do kuchni. Dzisiaj będę gotował w miejscu, gdzie jest ta sól cały czas wytwarzana. Przygotujemy gęś marynowaną w soli i ziołach. Oczywiście podamy do tego buraczki i żurawinę w miodzie. Będzie cudownie. Zaczynamy. Pierś z gęsi warto nasolić 2 dni wcześniej, obłożyć ziołami, np. tymiankiem, rozmarynem, listkami mięty, aby przeszła cudownym smakiem wszystkich tych składników. Pierś położę skórą do dołu. Niech się wytopi. Potrzebuję jabłko, a dokładnie ćwiartki jabłka. I obłożę naokoło gęsi. Kawałek cebulki również nada smaku. I wszystko dokładnie usmażę. Do smażenia nie potrzebujemy zbyt dużej ilości tłuszczu, ponieważ tłuszcz, który jest w gęsi, sam się wytopi i będzie go na pewno dosyć dużo. Jabłuszka z jednej strony już się zarumieniły, więc odwrócę je na drugą stronę, aby każda ze stron była dobrze przyrumieniona. I czas na sekretny składnik, a mianowicie rokitnik. Odrobina miodu, szczypta pieprzu i kilka łyżek czerwonego, słodkiego wina. Obłożę jeszcze listkami mięty. Odwrócę na drugą stronę. I tak przygotowaną gęś włożę do piekarnika nagrzanego do 190 stopni na jakieś 25-30 minut.
Czas przygotować żurawinę. Świeżutką wrzucam na patelnię. Będę ją powolutku ogrzewał. W międzyczasie pokroję kilka listków mięty. Jabłuszko, które mi zostało, pokroję w kosteczkę. Żurawina już się ładnie ogrzewa. Czas dodać cukier waniliowy, miód. Cukier lekko się skarmelizuje i dopiero wtedy podleję czerwonym winem. To jest ten moment. Skórka świeżo otartej pomarańczy. Kuleczki żurawiny zaczynają pękać, oddają swój smak do sosu. O to mi właśnie chodziło. Czas na miętę. I pokrojone jabłuszko. Będę gotował dosłownie kilka minut. Chciałbym, aby te wszystkie składniki się nie rozpadły. Szczypta pieprzu. Ta część już jest skończona. Odstawię na bok. Ale zostały jeszcze do przygotowania buraczki. Do garnka wleję ocet balsamiczny. Dosyć sporo. Dodam troszeczkę soli. Czosnek pokrojony w plasterki. Moje ulubione grzyby akurat do tego dania. Ja mam shimeje, ale jeżeli macie ochotę jakieś inne, myślę, że swobodnie można sobie wykorzystać. I wrzucę do octu. Odrobinę rozmarynu. Dosłownie kawałek włoskiego kopru. Wcześniej przygotowałem sobie buraczki. Upiekłem je w piekarniku, zawijając folią z odrobiną czosnku i rozmarynu. Po ugotowaniu obieramy i kroimy w taką właśnie kostkę. Ocet tam się zredukował. Wyparowało go bardzo dużo, dzięki czemu sos zaczął robić się słodki. Czas na kostkę buraczka. Wymieszam wszystko razem. I jeszcze na koniec łyżeczka masełka. Sos pięknie zgęstniał. Odstawię i zobaczę, jak tam moja gąska. Gęś pięknie się upiekła, jabłka również, a cały wywar odparował i pięknie się skarmelizowało wszystko. Dodam łyżkę masła, aby uzyskać odpowiedni sos do polania naszego dania. A gorące.
Nałożymy odrobinę buraczków. No i nie zapominamy o karmelizowanych jabłkach. Cudowny sos, który wszystko połączy. Ależ pachnie. I gęś z jabłkami, z buraczkami. Coś niesamowitego. Musicie spróbować. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Życzę Wam udanego święta niepodległości. A w wolnych chwilach, o ile będzie ładna pogoda, zapraszam do Ciechocinka.